Ciekawa jestem, jak postępy, jak ta kuchenka gazowa, jestem ciekawa. Jak tam dziewczyny? Idę właśnie, o! Idę właśnie to zobaczyć. Jak, o, dobrze ci idzie.
No powiedzmy.
Powiedzmy. Jak się pozalewa, to potem gaz nie strzeli, ale myślę, że to nikogo nie przejmie, nie? No bo to jest ten taki tłuszcz, co byś potrzebowała takiego środka, tak samo jak tu. Takiego środka mocnego, żeby to jakimś sprayem namoczyć i... Puściłyście zmywarę?
Tak.
Puści... No brawo! To trzeba wykorzystywać takie rzeczy, że ten sprzęt jest. Dziewczyny, tylko na chwilę wam przerywam. Yy, co z pokojami?
Pokój ja działam.
Siostra działa.
Czyli co tu robisz?
Biorę wodę, umyłam okno.
A, dobra, idziesz, to ja, to ja idę zaraz z tobą do pokoju. A tu sytuacja bez zmian. Coś tu namaczacie?
Tak, ja, ja na razie walczę tutaj z pozostałością, a najgorsze zostawiam.
Ale namoczcie to.
Z...
Tak, to już jest.
Ale to tak to się... To...
Gdzie? To jest
To już jest namoczone.
Ja mam wrażenie, że to wchłania.
namoczone?
Z tej strony proszę zobaczyć, tu jest nawet trochę jeszcze to, co się nie zdążyło wchłonąć.
A dobra, bo ja też mam takie wrażenie, że te płytki zassały i te to
Tak. Tak.
Tak, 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 tak.
poszło na dół normalnie.
Tak.
Po tej pierwszej godzinie już dalej nie będziecie miały aż tyle czasu. Zobaczycie, za chwilę się skończy, y, równia pochyła się zacznie w dół, więc...
Dobra. To ja tylko tutaj dokończę odkurzanie i...
No. A ty bierz miskę i idziemy do pokoju. Na pokoje mnie zapraszaj. Jak?
No już jest dobrze, pajęczyny ściągnięte.
A, bo pajęczyny ściągałaś, bo ja to patrzę tu i mówię, kurna, nic jest niezrobione.
Tak. Nie, nie, zaczęłam od tej strony, umyłam okno.
Okej, dobra.
Wszystko teraz oczyszczę grzejnik, więc...
Czyli tak, parapet zrobiony, tak. Okna zrobione. Myłaś ramy od okien?
Myłam, myłam.
Dobra, czyli to... A tamten pokój... Y...
Tamten jeszcze zostanie na koniec.
Na koniec, dobra, no to ja już teraz nie godzina, a, a troszkę mniej niż...
Tak. Nie, tutaj zajdziemy się jeszcze z pół godziny maksymalnie z umyciem podłogi i koniec.
Spoko, dobra. Idzie praca do przodu bardzo ładnie tutaj, zarówno na górze, jak i na dole. Na ten moment znowu muszę powiedzieć, ex aequo.
Wydaje mi się, że ta ostatnia godzina starczy na to, żebyśmy posprzątały wszystko, co tam jest. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że więcej się nie zejdzie. Zostały tak naprawdę tylko takie kosmetyczne sprawy, więc zdążymy.